Wysoko w górze to samo niebo, na niebie uśmiech porannych zórz. Jednako kwitną wieczorne róże dla wszystkich ludzi, dla serc i dusz. Świeci nam wysoki błąd błękitu wszędzie ten sam, płyną białe obłoki, błyszczą ognie brylantowych i złotych gwiazd. I zawsze będzie to samo niebo dla wszystkich granic, dla wszystkich miast.
Mam ogromną przyjemność rozmawiać z synem pana Janusza Popławskiego, panem Jackiem Popławskim. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Panie Jacku, chciałbym przypomnieć pańskiego tatę. Na początku krótka biografia. Biografia taka, która jest oczywiście znana wszystkim miłośnikom starych płyt, starych nagrań. Janusz Popławski urodził się w 1898 roku w Ostrowcu Świętokrzyskim. Był bardzo popularnym wykonawcą w latach 30. Myślę, że Janusz Popławski jest jednym z najwspanialszych polskich wykonawców piosenki retro i polskich śpiewaków operowych. Przypomnijmy może pseudonimy te pańskiego taty. Na wytwórni Krystal
Jan Bolesta przeważnie
Jan Bolesta,
i Marian Olszowski.
Marian Olszewski, to już z Odeonu.
Olszewski.
Kolumbia Janusz Popławski pod swoim nazwiskiem.
Tak, zgadza się.
A później w wytwórni Muza już w latach 50.
To już też jako Janusz Popławski.
nagrywał jako Janusz Popławski. Miał pan właściwie kilkanaście lat i z tego okresu pamięta pan tatę. Proszę powiedzieć, jakim człowiekiem zapamiętał go pan?
Złota rączka. Mechanik, magik od wszystkiego, zawsze wszystko sam robił, naprawiał w domu. Póki żył, to żaden naprawiacz nie miał wstępu. Ojciec sam wszystko, od żelazka po jakieś większe, skomplikowane rzeczy. Dużo rzeczy sam robił. W ogóle to marzył, żeby być inżynierem, tylko tak mu wyszło, że został śpiewakiem.
Czyli zdolności manualne też ogromne.
Manualny miał ogromny, wielki, piękny model kolejki tej elektrycznej Piko niemieckiej. To ja dostałem kiedyś taki w kółeczko jeżdżące, tam 8 kawałków szyn, 2 wagoniki, jedna lokomotywka. Ojciec z tego zrobił taką makietę 3 metry na 4 metry z górami, tunelami, jeziorami, z luster, które sam wszystko kleił, robił. Także piękne to było. No, taki miał po prostu hobby.
Wiem też, że bardzo lubił fotografię.
I fotografia to był drugi konik. Zrobił setki zdjęć, sam wywoływał klisze, powiększenia, zdjęcia, albumy, sam je oprawiał, sam ramki robił. No, Wszystko sam. Każde zdjęcie opisane, gdzie, kiedy, jakie światło, jaka przysłona w aparacie.
Tak, dzięki panu miałem możliwość obejrzeć zdjęcia nie tylko ze sceny, obszerne, piękne archiwum z występów w operze, w operetce, jeszcze z Gliwic też, prawda, kiedy od 53 roku, wspomnijmy, że był dyrektorem właśnie operetki w Gliwicach.
Bardzo pedantycznie prowadzone. Z operetki. Z ostatnich lat artystycznym, tak.
Tak, tam się przeniósł, ale miałem też możliwość obejrzenia zdjęć z wczasów państwa prywatnych, rodzinnych. No, piękne archiwum zgromadzone w starej walizce.
Drewnianej, oryginalnej.
Czy to jest prawdziwa walizka Janusza Popławskiego, tak?
Tak. Oryginalna walizka, z którą jeździł na koncerty. Tam są nawet nalepki hoteli rozmaitych w krajach nadbałtyckich i innych, w których mieszkał.
Jednym chyba z najważniejszych dla Janusza Popławskiego wyjazdów zagranicznych artystycznych to był rok 1934, w którym to roku pojechał do Ameryki, prawda, na specjalne zaproszenie i śpiewał tam Halkę.
Zgadza się. Halkę z Marylą Karwowską, partnerką ówczesną, tak. No, cykl koncertów w największych miastach amerykańskich. Bardzo udane tournée. Ojciec nawet chciał zostać, tylko go tęsknota za krajem zżarła.
A później bardzo zakochał się w Gliwicach.
Tak, tak. Potem nie chciał już z Gliwic nigdzie i nigdy wyjeżdżać, nawet już do Warszawy nie lubił jeździć, tak już towarzysko do rodziny. Tak, Gliwice bardzo mi się podobały. No to zawsze było najmniej śląskie ze wszystkich śląskich miast, w sensie, że tam były rozmaite uczelnie, instytuty i naprawdę piękne, zielone miasto, mnóstwo parków, mnóstwo drzew. Bardzo, bardzo mi się podobało.
Panie Jacku, muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem tego, że o ile pan oczywiście znał no, na tyle, ile nastoletni chłopiec może zdążyć poznać swojego ojca, to w tym momencie jest pan właściwie kustoszem jego pamięci, kolekcjonerem płyt, wszystkiego, co związane z pańskim ojcem.
Za mało, za mało.
Proszę powiedzieć, czy udało się panu zebrać wszystkie płyty ojca?
Ach, skądże? Podobno nagrał kilkaset, nie wiem, różne są źródła, od 500 do 800, ja mam 70 parę, także to daleka droga. Zresztą to już jest nierealne, bo przecież większości tych płyt nie ma, to były płyty szelakowe, kruche, tłukące się same z siebie, a ja też pamiętam jako dzieciak, jak tyle, że niemieckimi takimi płytami się rzucało, bo daleko fajnie leciały, bo to takie twarde, fajne te. Także były zawody na rzut płytą.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni i śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy,
Ojciec miał oczywiście komplet wszystkich swoich płyt, no bo dostawał jako ten nagrywający, dostawał autorskie egzemplarze i miał, ale wszystko się spaliło w Powstaniu Warszawskim, bo bomba walnęła w dom na Kopernika, w mieszkanie, w którym wszystko było i się wszystko spaliło. Potem mu się udało odzyskać po wojnie jeszcze, bo jeszcze można było te płyty kupić i w sklepach, i po ludziach, i na bazarach, i na targach, no ale też jakoś przepadła tam ta kolekcja. Ja miałem kilkanaście oryginalnych jeszcze ojca płyt z tej dużej kolekcji, no to swego czasu je oddałem panu inżynierowi Zagoździe, bo on ma przecież cudowną, czy miał cudowną kolekcję. I uznałem, że lepiej im będzie u niego niż u mnie. No a potem chciałem już odzyskać, to nie zdążyłem. A to, co mi się udało odkupić na Allegro, na innych aukcjach, czy od znajomych, no to 70 sztuk ponad lekko.
Były czasy, proszę pana, wódku piec puchar. Jak zajechał do szampana, demolował bar. Puchar, kupiec, bar był молодец. Potłukł lustra w sali i rozwalił piec. Hulał dniami i nocami, zniszczył on piec. Szansonistom oddał wszystko, miał szeroki wiek. Ej, damom serce, a prócz serca wszystko dał, co miał. Taki szał 2 dni trwał. Ej, baciuszka, ej, baciuszka, to były czasy, proszę pana. Baciuszka, ej, baciuszka, 100 rubli płacił za szampana. Trepaka mu tańcowali Wańka, Siańka, wódkę rybką nalewali. Ej, baciuszka, ej, baciuszka, zabawa była nie akurat.
Panie Jacku, bardzo panu dziękuję i może wspólnie zaprosimy naszych widzów, naszych słuchaczy do tego, żeby zawsze pamiętali o Januszu Popławskim i słuchali jego nagrań.
No jak najbardziej, bo warto, bo faktycznie miał dość oryginalny głos, cieplutki, nazwany słonecznym.
Słonecznym tenorem, tak go nazywali.
Tak, słoneczny tenor, jasny, słoneczny głos, ciepły. To był tenor liryczny, a nie bohaterski, tak jak Kiepura na przykład. Także jak najbardziej słuchać, bo to może żyje.
Bardzo...
No są płyty, inżynier Zagozda zdążył jeszcze wydać dwupłytowy album z nagraniami ojca w bardzo dobrym stanie technicznym, bo to oczyszczone, to są zawodowe, profesjonalne nagrania, także do nabycia można to kupić, słuchać. Jest co.
Tak jest. Bardzo panu dziękuję.
Bardzo ładne.
Dziękuję za tę krótką rozmowę.
A ja dziękuję za podtrzymywanie tej pamięci i za takie programy jak ten i poprzednie, i następne na pewno.
Piękna pani, ukłon serdeczny za śle. Piękna pani, może już nie pamiętasz mnie. Pomyśl, to rok już temu, dziś nie wiadomo czemu. Pewnej nocy rzekłaś mi, kocham cię. Czy pamiętasz tę noc w Zakopanem? Księżyc świecił srebrzyście jak stal. Po kobiercu ze śniegu usłany, nasze sanie gdzieś nas niosły w dal. Cicha noc, śnieżna noc Zakopane, czy pamiętasz, jak szybko mijał czas? Takie chwile są niezapomniane, taka noc bywa tylko raz.
W filmie wykorzystałem archiwalne zdjęcia i płyty dzięki uprzejmości pana Jacka Popławskiego. Dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na następny odcinek Świata Płyt Szelakowych. Maciej Klociński.